Jula, widziałaś, ile wczoraj dębów posadziłem? Pogoda mi dopisała. No widziałam! Naprawdę dałeś radę. Ale wiesz, teraz potrzebuję twojej pomocy w doglądaniu drzewek. Tak, żeby nic im nie brakowało. Chciałbym, żeby pięknie urosły. No jasne, już mam te drzewka w grafiku. Będę je doglądała codziennie. W razie potrzeby zaordynujemy słoneczko i wodę. Myślę, że Ksenia z Sonią na pewno mi pomogą. Oczywiście, Dyzio. Jesteśmy do usług, prawda, Kseniu? Jasna sprawa. Daj tylko znać, a w każdej chwili pomożemy. Super! Dziękuję wam, dziewczyny. Bez was sadzenie lasów na pewno by się nie udało. Ho, ho! Fajniaki! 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 Piotrusiu, co się stało? Ho, ho! Nie uwierzycie! Ten wstrętny Stefek znowu rozrzuca śmieci po lesie. Zwariować z nim można. Na chwilę go nie można spuścić z oka, bo zaraz ma jakieś pomysły. Ojejku! Musimy koniecznie te śmieci pozbierać. Dzisiaj jest duży wiatr i porozrzuca je po całym lesie, jak się nie pospieszymy. Będziemy mieć zajęcie do wieczora. Piotrusiu, prowadź, gdzie to jest? Ho, ho, chodźcie ze mną. Okej, rozdzielmy się i szukamy Stefka. Kto znajdzie, woła resztę. Dobry plan, Jula, do roboty. Tutaj go nie ma. Lecę dalej. Bzz, na tej ścieżce też go nie widzę. Gdzie on może być? Dobrze się schował. Z drzewek też nic nie widać. Patrzę w prawo, patrzę w lewo. No nie ma go tu. Ho, ho, mamy cię, Stefku. I co z tego, że mnie macie? Czego znowu chcecie? Stefku, znowu rozrzucasz śmieci. No tak, ozdabiam las, he, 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 he. Dobrze wiesz, Stefku, że to nie jest ozdabianie, tylko śmiecenie. Zatruwasz las śmieciami. Wy jak zwykle dramatyzujecie. My dramatyzujemy? Drzewa się na ciebie skarżą. Wiewiórki mi doniosły, że dzisiaj rano im dokuczałeś. Tam zaraz dokuczałeś. Żarciki takie. To są żarciki, rzucanie żołędziami w wiewiórki. Byś się wstydził. Nie wolno nikomu dokuczać. Oj, jak ty zrzędzisz. Naprawdę uszy już bolą. Ho, ho, Stefku, zbieraj te śmieci natychmiast, bo wiatr się zrywa i zaraz będzie je trudno pozbierać, bo będą się walały po całym lesie. Normalnie miód na moje uszy, co mówisz. Przecież ja po to je rozrzucam, bo pogoda mi dzisiaj wyjątkowo sprzyja. He, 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 he. No ty to masz tupet, Stefku, nie powiem. Dobra, fajnie się gawędzi, ale mam jeszcze dzisiaj inne zajęcie, także żegnam państwa. He, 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 he.
No ten to przechodzi samego siebie. Teraz będziemy to wszystko musieli posprzątać. Ho, ho! Normalnie szkoda gadać. Bierzmy się za sprzątanie, bo pogoda się pogarsza. Ho, ho! Ojej! Ojej, jaki silny wiatr! Chyba nie uda mi się wydostać. Ho, ho, Wiolu, nic ci nie jest? Ojejku, ale upadłam! Ała! Bzz, bzz, ała! Bzz, ała! Oj, jak bardzo boli! Nie mogę latać, oj, jak bardzo! Zawołajmy Dobromira! Dobromirze, wzywamy cię! Co się stało? Ojej, ile tutaj śmieci! No właśnie, Stefek porozrzucał i my teraz sprzątamy. Ale jest większy problem. Wiola wpadła w podmuch wiatru i teraz nie może latać. Bardzo ją boli. Wiolu, pokaż, co się stało. Tutaj mnie boli skrzydełko. Złamane. Masz złamane skrzydełko. W tym stanie nie odlecisz. Ojejku, to poważna sprawa. Co my teraz zrobimy? Piotrusiu, dasz radę przenieść Wiolę na swoim grzbiecie do domu? Tam opatrzymy skrzydełko. Ho, ho, no jasne. Ostrożnie, Piotrusiu, bo tak bardzo mnie boli. Co się stało? Wiola złamała skrzydełko i bardzo ją boli. Ojej, to trzeba zawołać mamę. Ona na pewno znajdzie rozwiązanie. Masz rację. Mamo, mamo, wzywamy cię. Jestem, co się stało? Stefek znowu narozrabiał i Wiola złamała skrzydełko. To poważna sprawa. Biedactwo. Ale ja chyba wiem, kto nam pomoże. Nela, Lila, chodźcie do nas!
O co chodzi?
Wiola złamała skrzydełko. Potrzebuje naszej pomocy. Wyleczymy ją? Dobra.
Poczekajcie chwilę.
A. Otwórz buzię. A. Wiola wylecona. Musisz odpoczywać.
Dziękuję wam, dziewczynki. Mam odpoczywać, ale jak ja się dostanę do mojego domku? On jest tak wysoko. Ho, ho! Najlepiej będzie, Wiolu, jak zamieszkasz na kilka dni u mnie. Będę ci pomagał, a jak poczujesz się lepiej, to wrócisz do siebie. Ho, ho! Ojejku, Piotrusiu, jesteś prawdziwym przyjacielem. Dziękuję ci. Ważne, że wszystko dobrze się skończyło. Widzowie, jeżeli takie odcinki z Gangiem Fajniaków Wam się podobają, to koniecznie zostawiajcie dla nas łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z przygodami fajniaków.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
To pa pa!